Każdy swój dzień zaczynam od sprawdzenia samochodu. Kurierem Stawy zdecydowałem się zostać z dwóch powodów. Pierwszym powodem było właśnie to, że jeżdżenie samochodem i rozwożenie jedzenia jest ciekawym zajęciem, które jest całkiem przyjemne. A drugi powód jest to, że już mój kolega wcześniej ze studiów pracował tutaj i polecał pracę, dlatego zdecydowałem się tutaj przyjść. W pracy kuriera podoba mi się kilka rzeczy. Jedną z nich jest na przykład śpiewanie sobie do radia wieczorami. <laughs> Inną rzeczą jest jeszcze poznawanie miasta. Dzięki Stawie bardzo dobrze poznałem większość ulic Opola. Poznałem też bardzo dużo skrótów, którymi warto pojeździć. Obawiałem się, że nie będę miał czasu na życie prywatne, nie będę miał czasu na realizowanie swoich hobby i naukę jednocześnie. Ale te obawy minęły, jak już zacząłem pracować i poznałem, jak tu wygląda praca. Stawę mógłbym polecić jako pracodawcę dla przyszłych kurierów, głównie względu elastyczności grafiku i tego, że nawet po 10 godzinach pracy dalej można coś robić, w sensie takim, że człowiek nie jest tak zmęczony jak powiedzmy po 10 godzinach na budowie, gdzie już ma ochotę tylko iść spać. Dlatego myślę, że pod tym względem Stava jest bardzo przyjemną firmą, która oferuje właśnie pracę kurierską, taką dobrą dla każdego studenta.